Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na wywiadzie, który przeniesie nas w czasie do XVIII-wiecznej Austrii. Mam zaszczyt gościć dziś samego cesarza Józefa II, władcę, który odważnymi reformami próbował odmienić oblicze swojego państwa. Jego rządy, choć pełne kontrowersji, na zawsze zapisały się w historii. Wasza cesarska mość, witam serdecznie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
To zaszczyt gościć u pana na wywiadzie.
Dobrze, a więc jakie były główne motywacje stojące za wprowadzeniem tak wielu reform w państwie?
Moim celem jest modernizacja i wzmocnienie państwa, aby zapewnić dobrobyt moim poddanym. Uważam, że tylko poprzez racjonalne reformy możemy osiągnąć postęp i uczynić Austrię silniejszą.
Dobrze, a więc jakie napotkało Wasza Wysokość największe przeszkody podczas wdrażania reform?
Największymi przeszkodami są opór ze strony konserwatywnych sił szlachty i kościoła, które obawiają się utraty swoich przywilejów. Muszę walczyć z ich uporem i przekonywać do słuszności moich reform.
Jakie jest Wasze zdanie na temat roli Kościoła w państwie?
Uważam, że Kościół powinien służyć państwu i społeczeństwu, a nie odwrotnie. Dlatego ograniczam jego wpływy polityczne i ekonomiczne, aby zapewnić większą niezależność państwa.
Jak ocenia Wasza Cesarska Mość relacje z innymi mocarstwami europejskimi?
Relacje są skomplikowane. Staram się utrzymywać pokój, ale muszę być gotów bronić interesów Austrii. Sojusze są ważne, ale zawsze stawiam na pierwszym miejscu dobro mojego państwa.
Jakie reformy uważa Wasza Wysokość za najważniejsze dla przyszłości państwa?
Reforma edukacji, reforma prawa, reforma administracji. Wykształceni obywatele, sprawiedliwe prawo i sprawna administracja to fundamenty silnego państwa.
Jakie jest Wasze zdanie na temat wolności osobistej i praw obywatelskich?
Uważam, że każdy człowiek ma prawo do wolności osobistej i sprawiedliwego traktowania, dlatego znoszę poddaństwo i wprowadzam równość wobec prawa.
Jakie kroki podejmuje Wasza Cesarska Mość, aby zapewnić pokój i stabilność w państwie?
Wzmacniam armię, dbam o gospodarkę i staram się rozwiązywać konflikty dyplomatycznie. Pokój jest moim priorytetem, ale muszę być gotów bronić mojego państwa, jeśli znajdzie się taka potrzeba.
Jakie jest Wasze zdanie na temat edukacji i jej roli w społeczeństwie?
Edukacja jest kluczem do postępu. Chcę, żeby każdy obywatel miał dostęp do wiedzy i mógł rozwijać swoje umiejętności, dlatego zakładam szkoły i wspieram naukę.
Jakie jest Wasze zdanie na temat gospodarki i handlu?
Wspieram wolny handel i rozwój gospodarczy. Uważam, że bogate państwo to silne państwo, dlatego wprowadzam reformy gospodarcze i zachęcam do przedsiębiorczości.
Jakie jest Wasze zdanie na temat kultury i sztuki?
Kultura i sztuka są ważne dla rozwoju społeczeństwa. Wspieram artystów i naukowców, aby tworzyli dzieła, które będą inspirować i edukować.
Jakie jest Wasze zdanie na temat przyszłości Europy?
Przyszłość Europy zależy od współpracy i pokoju. Musimy dążyć do porozumienia i unikać konfliktów, aby zapewnić stabilność i dobrobyt dla wszystkich.
Jakie jest Wasze zdanie na temat roli władcy w społeczeństwie?
Władca powinien służyć swojemu ludowi i dbać o jego dobrobyt. Powinien być sprawiedliwy, mądry i odważny, aby prowadzić państwo ku lepszej przyszłości.
Jakie jest Wasze zdanie na temat rewolucji francuskiej?
Rewolucja francuska to niebezpieczne zjawisko, które zagraża stabilności Europy. Musimy być czujni i bronić naszych wartości przed rewolucyjnymi ideami.
Jakie jest Wasze zdanie na temat tolerancji religijnej?
Uważam, że każdy człowiek ma prawo do wyznawania swojej religii, dlatego wprowadzam tolerancję religijną i zapewniam równość wobec prawa dla wszystkich wyznań.
Dobrze, a teraz ostatnie pytanie. Jakie jest Wasze przesłanie dla przyszłych pokoleń?
Dążcie do wiedzy, bądźcie sprawiedliwi i dbajcie o dobro wspólne. Tylko w ten sposób możecie zbudować lepszy świat dla siebie i przyszłych pokoleń.
Dziękuję Waszej cesarskiej mości za poświęcony czas i niezwykle interesujące odpowiedzi. Mam nadzieję, że ten wywiad pozwolił naszym słuchaczom lepiej zrozumieć motywacje i wyzwania, przed którym stał cesarz Józef II. Jego reformy, choć nie zawsze doceniane za jego życia, miały ogromny wpływ na rozwój Austrii i całej Europy. Dziękuję Państwu za uwagę.